Witam w grudniowym odcinku Webmagla. Jedynym tematem, który omawiamy, jest Orange Video Fest. Naszymi gośćmi są, a właściwie nie ma gości. Z naszą kamerą wyszliśmy na ulicę i zrobiliśmy sondę. Na początek zapytaliśmy się, czy w ogóle znają jakichś polskich youtuberów.
A nie wiem, kto to jest.
Nie.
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 A czy coś panu mówi, co to za osoba Cybermarian?
Niestety przykro mi nie.
To chyba nie, mój, nie, nie moje te klimaty.
Na pewno jakiś może znany człowiek, ale ja, ja nie słyszałem o takim nazwisku.
Nie znam takich ludzi.
A czy słyszała pani może o Wardędze? Kto to jest?
Nie słyszałam.
Czy to jest kobieta, czy mężczyzna? Nie jestem w stanie pani odpowiedzieć na to pytanie.
E, gdzieś słyszałem to hasło, ale nie mam pojęcia, kto to jest.
Lekko stronniczy?
Je, jednostronniczy?
E, lekkostronniczy. Taki, nie wiem, <laughs> nie wiem.
Chcą lekko przez życie przejść.
Większość ludzi jest stronniczych. Ja też jestem stronniczy.
Polimaty z czymś się panu kojarzą?
E, bardziej z fizyką lub chemią.
Polimaty? Nie, niestety nie.
Też nie.
Abstrahuje, taka dziwna nazwa?
No, słowo abstra- abstrakcja to jest coś, co jest bardzo takiego nie, niesumiernego.
Wolę te słowa dawniejsze, <laughs> nasze polskie.
Chodzi o wyjaśnienie pojęcia, tak? Nie? To, to nie wiem.
Wie pani co, że kiedyś nawet, przyznam się szczerze, że to kiedyś używałam.
Prawdopodobnie wszyscy fani youtuberów byli albo przed YouTube'em, albo właśnie na Orange Video Fest na Torwarze, gdzie przyszło ponad siedem tysięcy osób, żeby spotkać się ze swoimi ulubionymi youtuberami.